Cześć, witajcie. Ja jestem Ptasiek. Właśnie trwa Steam Next Fest, czyli festiwal dem na Steamie. Możemy sobie popróbować nowe gierki albo gierki, które już były, ale są dostępne teraz w wersji demo. I właśnie na Steam Festie znalazłem grę, która nazywa się metrogether, czyli mam nadzieję kolejny symulator, mniej lub bardziej realistyczny, z prowadzenia pociągu lub metra. Mniej lub, lub bardziej realistyczny, bo patrząc na tą grafikę, wydaje mi się, że raczej jest skierowana dla młodszych widzów. Ale tak naprawdę zaraz sobie to mm, sprawdzimy. Nie ma tutaj języka polskiego. Odpalmy sobie grę. A, i no dobra, stąd. Thunder Square. O, dzień dobry. Welcome to the chat. Ptasiek join the game. Czyżby to była gra online'owa? Myślę, że biletu kupić sobie nie muszę. Otwórz drzwi. Czy ja w dobrą stronę w ogóle jadę? Tam pociągu nie było. O, przez przypadek zszedłem z dobrej strony. No i co my tu możemy zrobić? Nic nie możemy zrobić. Może ja jestem nie z tej strony. Nie ma biegania. O, podjechał teraz pociąg z drugiej strony. No grafika jaka jest, każdy widzi. Nie jest to realistyczna grafika, ale te modele są całkiem spoko. Kojarzymy je na pewno z różnego rodzaju gier. O, pan z D A idzie. Strach się bać. Coś mi się wydaje, że mamy opóźnienie. Albo ja jestem nie w tym pociągu. Gra w żaden sposób nas nie kieruje. Gdzie mamy wsiąść? Chyba też nie tu.
O, jakie krzywe schody. Czyżby ta gra była kobietą i wychodziła z założenia domyśl się? A ten wygląda jak odpalony. I chyba nam uciekł. Czy ja mogę przejść przez te tory? Mogę. Czy mi się uda wskoczyć? Nie wiem. Może to jest symulator jazdy metrem? Dobra, są schody, w razie czego. Dobra. Gdzieś sobie usiadłem. Światła. Interior. Zamknąć drzwi. Open. No dobra, to zamknijmy drzwi. A, za cztery minuty za szybko. No to otwórzmy. A tu one minute late? Nie rozumiem tego. Aha, bo dziewiąta dwa mam odjechać. No dobra. To ja się tutaj rozejrzę, co my tutaj mamy. Czyżby to było hamowanie, tu dodawanie gazu? Dziwnie zrobione demo, bo totalnie nam nic nie podpowiada. Za wiele to tu do sterowania nie mamy.
I się zastanawiam, czy ja mam w tą stronę jechać. Tu jest blokada, więc chyba nie. To w tym czasie, w ciągu tych... Jaki zły pan. Interact? O! Bilety możemy sprawdzać. Ten też pan wściekły. Gang boss. Zanim ja dojdę na koniec tego pociągu, to akurat będzie dziewiąta zero dwa i będę mógł odjeżdżać. No, przepraszam, co tu za korki? Co, co, co się tu dzieje? Dobra, to już, już, już przejdę sobie tędy. O, jaka ładna pani w płaszczyku. A pan kowboj co? Single child? Child? Dobra, macie wszyscy. B jest promka. Zostało nam trzydzieści minut, więc łyczek kawy. Nie wiem, co to jest. Nam się tu świeci czerwone. Ale może musi być dziewiąta zero dwa. Okej. Mamy czerwone. Czy jadę na czerwonym? Co, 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 co?
Dziwna gra. Ciekawe, czemu tym torem jadę. Czyżby to była Japonia? Ale nie, no światła są z prawej. Okej. Dobra, z kimś się zderzyłem. O, charakter customization. No żaden tutaj nie wygląda na... <laughs> na kierowcę, znaczy na motorniczego. Ptasiek lobby. Spróbujmy jeszcze raz odpalić. Generalnie bardzo prosta gra, ale nic nie rozumiem. Ktoś siedzi. To już jest zajęte. Co my tutaj mamy? Znów będę jechać pod prąd. Ale tam były te blokady. Nie mam pojęcia, którym je mam ruszyć.
Czemu tutaj nie można biegać? Proszę na mnie nie kaszleć. No w tę stronę na bank nie pojadę. Tego już testowaliśmy, że jadę pod prąd. No, mogłem do niego wsiąść. Ciekawe, czy da się jechać pociągiem. Pewnie można by spra- sprawdzać bilety. Ciekaw jestem, w którą stronę tamten odjedzie. No tu również jest kierowca. To... <clears throat> Czekajcie, aż sobie sprawdzę. Strona w sklepie. Train Simulator, where you drive, collect passengers, work together with friends and explore the subway network in a fictional city. Okej, czyli prowadzimy, ale możemy też być jako kontroler. Tu mamy czerwone, tu mamy czerwone.
Też możemy sobie kupić w automacie? Nie. No smoking. Aj, akurat palę. Gdzie nikomu. O, przyjechał ciapąg. Czy ja mogę teraz wsiąść do tej kabiny? Kolego, który przyjechałeś, ja cię chętnie tutaj zmienię. O dziewiątej zero dziewięć mamy odjechać. Co ciekawe, to jest czas rzeczywisty, bo faktycznie jest dziewiąta zero dziewięć, jak to nagrywam. Pewnie ten obok nas wyjedzie jako pierwszy. Nas chyba jeszcze nie ma na rozkładzie. Nie do końca rozumiem to sterowanie. On ma przyjazd o dziewiątej dziewięć, tak? Ciekawe, o której będzie mieć odjazd. No nic, ja chyba zapauzuję, żeby ten film trwał, nie trwał w nieskończoność, bo jak na razie emocje jak na rybach i zaraz do was wrócę. O, pociąg obok właśnie odjechał, więc ja idę sprawdzić bilety. Single child. Czy ty jesteś dziecko? Nawet więcej punktów dostaliśmy. Cztery godziny od ósmej, pani ma dobry bilet. Pan? Tu mi ktoś przemknął. O, tu też nieważny.
No, tu wiele osób widzę na gapę jeździ. Czy ja to mogę jakoś zeskanować? I ksiądz z nieważnym biletem. No nie, no nie. Pani ma ważny. Polizłoman? Ty nie jesteś polizłoman. Tu policja przyjechała. A, oni też będą jechać. A pani policjantka ma ważny bilet? Ma ważny. A pan policjant? Też ma ważny. Przepraszam. Uwaga, bo ebnę drzwiami. Mamy dwie minuty do odjazdu. Mhm, to są światła. A tu jest chyba dodawanie gazu i hamulca. Aha, że dobra, że chcemy jechać. Okej. Ale to ja za minutę dopiero odjeżdżam. Teraz mi się zrobiło zielone światło. Że tak to działa. Dobra, wsiadać, wsiadać. Za minutę odjeżdżamy. piętnaście sekund.
Drzwi się zamknęły. No to let's go. Nie wiem, jak bardzo ja się tu mogę rozpędzić. Zaraz będzie do dziewięćdziesięciu, ja jadę trzydzieści. Czuwak, czuwak, czuwak. No nie czuć tej prędkości zupełnie. No jest to taki prosty symulator. Nie wiem, co oznacza ta żółta. Dobra, otwórzmy drzwi z lewej. O której mamy odjechać? dziewiętnaście. Zostało nam dwadzieścia sekund. Ciekawe, jak długa jest ta trasa. Ja się chyba cały nie zmieściłem na tym. Na peronie. Tu jest hamowanie zdecydowanie łatwiejsze niż w Simrailu. Short, long, ok, nie mam pojęcia. Aha. No dobra. Nie zatrzymałem się tam, gdzie miałem. Co? Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wypadł, bo nie macie biletu. Nie przejdę tam.
Nie przepuszczą mnie. Pan też mnie nie przepuści? Jedziemy. Chyba nie jedziemy. A chyba jestem spóźniony. Zaraz chyba powinna być stacja. O! Zaraz znowu coś narozrabiam. Jeszcze jadę za szybko. Nie umiem znaleźć. Aha. Okej. Okay.
No dobra. To wam powiem. Jest to taka prosta gierka. Można sobie pojeździć metrem, ale... No. Na zasadzie mamy metro w domu. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się gierka podoba. Sekcja komentarzy należy do was. Zostawcie łapkę w górę, subka, będzie mi miło. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.